Chciałam jeszcze Cię podpytać, Zosiu, w takim razie, ponieważ jak wiemy, Shopping Queen to jest program dotyczący zakupów. W jaki sposób Ty lubisz robić swoje?
Ja postanowiłam podejść bardzo ekologicznie już w zeszłym roku już sobie to obiecałam i jestem w tym wytrwała. Mam bardzo dużą szafę i postanowiłam nie kupować nowych rzeczy, dopóki nie sprzedam coś starego. Sprzedaję to online i sprzedaję to w też second handach. Rzeczy, które mam w szafie, które wiem, że już nie nałożę, a chciałabym im nadać drugie życie. I dopiero jak coś sprzedam, to za tą kwotę pozwalam sobie kupić coś nowego.
Czyli na przykład takie twoje najbardziej opłacalne zakupy, jakby tak kwotowo, wiesz, że na przykład sprzedałaś coś za X, a kupiłaś za Y.
A wiesz co, to jest tak płynne, że nie potrafiłabym tak powiedzieć. Nie, ja wiem, co mam na liście rzeczy, które chciałabym kupić, bo wszystko, co jest teraz w trendach, czyli o, brąz jest teraz w trendach, to już mam zaliczone, ale na pewno na horyzoncie czeka mnie zakup czegoś pięknego w kolorze bordo, bo to jest kolor tego sezonu, więc tylko czekam, żeby sprzedały mi się nowe rzeczy. Zaraz będzie nowy drop u mnie na szafie Miss D, więc wtedy będę na pewno szukała bordo zestawu.
Dużo mówi się też o torebkach, ale o takich torebkach, które kosztują więcej niż nawet 10 tysięcy złotych. Ostatnio poruszałam ten temat z Ewą Minge. Jaki jest Twój stosunek na przykład do takich właśnie akcesorii, które no powiedzmy około 100 tysięcy, 150, na które czekamy i w ogóle?
No, ja myślę, że jeżeli ktoś ma na to budżet, no, i jest pasjonatem mody, jest to rzecz, która potem będzie przekazywana pokoleniowo, bo są to rzeczy, które są majstersztykiem, jeżeli chodzi o produkcję, no i na pewno przetrwają próbę czasu. No to nie, wiesz, to nie mogę tego absolutnie oceniać, no bo każdy robi jak uważa.
Dobrze, tu stawiamy kropkę i przechodzimy do kolejnego tematu. No nie wiem, mogę cię jeszcze zapytać, czy ty masz taką torebkę?
Mało kontrowersyjna odpowiedź. Ja mam dzisiaj torebkę tego sezonu i nie kosztuje 100 tysięcy. <laughs>